Siemandero ludzie, to Pigulski. Witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Undertale. Witam was też Sans i jakże kojąca muzyka. Na samym początku chciałbym wam powiedzieć, że dostałem komentarz od Jesz Elektro, który mi napisał, żebym włączył muzykę w domu na Pstabluka i wrócił się do holu, z którego teraz przyszliśmy. I ponoć ma być coś fajnego, więc zobaczmy. Włączyliśmy cool muzykę i nic. Ale zaraz walka, co? Co to do cholery jest za muzyka? Nie mam pojęcia, ziomuś, ale jest straszna. To jest gorsza od Wstreny. Nie ma mowy, Wstrena jest mniej przerażająca. Skoro jesteś tak bardzo przestraszony, to dlaczego ciągle mrugasz? To są mrugnięcia <laughs> strachu. Zapomnij o tym, ten beat jest zbyt brudny. Wyciucho, czekaj, nie zostawiaj mnie! Czy ta przerażająca muzyka to kara za bycie creepem? Proszę, przestań! Już nigdy nie będę creepem. Wow! Było warto. Dobra, chodźmy dalej. To jest naprawdę co oglądać. Hmm, czy to jest mój żółwi kolega? Tak. I zaś mam wrażenie, że to nie był interior, ale chyba po prostu zrobili tak z każdym sklepem. No cóż, zobaczmy, co on tutaj ma. To filiżanka herbaty morskiej podawana na zimno, aby uchronić esencję oceanu. Ważne, żeby sobie radzić, nie? Nie możesz tego ukraść, bo jest przyklejone do stołu. <laughs> Dużo rzeczy już widziałem. To jest rozdarty notebook. Jest wypełniony szkicami rzeczy, które widziałeś wcześniej. Hmm, dobra, chodźmy na drugą stronę. Co to jest? To jest krabie jabłko. Wygląda trochę jak krab. Para zamglonych okularów. Faktycznie pogarszają twój wzrok. Pora porozmawiać z żółwiem. Wow, mam trochę schludnych śmieci na sprzedaż. Co by ciebie mogło zainteresować, dzieciaku? No, może mogę sprzedać? <laughs> Haha, próbuję się pozbyć moich rupieci, nie zbierać ich więcej. Ale słyszałem, że jeśli chcesz coś sprzedać, możesz szukać szczęścia w wiosce Temich. Gdzie ona jest? A, nie pamiętam. Co masz do kupienia? A tutaj widzę jakieś leczenie, którego mamy dużo. O! Ten podarty notatnik. On jest spoko, bo będziemy dłużej nie otrzymywać obrażeń po otrzymaniu obrażeń. A to jest dokładnie to samo, tylko że daje nam mniej defa, więc wolę jednak ten notebook i tak się nie bijemy. Dobra, co chciałem, kupiłem, teraz rozmowa. O sobie. Powiedz coś o sobie. Jestem tu już od dość dawna i może zbyt dawna. Nauka historii jest bardzo łatwa, kiedy jej większość przeżyłeś na własnej skórze. <laughs> Ten emblemat. Serio? Nie wiesz, co to jest? Czego was teraz dzieciaki uczą w szkołach? <laughs> Jest to ruina delty, emblemat naszego królestwa. Królestwa potworów.
<laughs> Świetna nazwa, co nie? Jak to zawsze mawiam, stary król Puchacz, nie traci czasu na nazywanie. Znaczenie emblematu. Ten emblemat jest starszy od pisanej historii. Oryginalny przekaz przepadł gdzieś w czasie. Jedyne co wiemy, to że trójkąty symbolizują nas potwory uwięzione pod ziemią, a oskrzydlone koło coś innego. Wiele osób sądzi, że jest to anioł z proroctwa. Proroctwo? A tak, proroctwo. Legendy mówią o aniele, który widział powierzchnię, zejdzie on z góry i da nam wolność. Jednak nieco później wszyscy przyjęli bardziej ponurą wersję, nazywając oskrzydlone koło aniołem śmierci, zwiastun zniszczenia czekający, by nas uwolnić z tej ponurej rzeczywistości. Według mnie, według mnie, widząc to małe kółko, po prostu sądzę, że wygląda całkiem nieźle. <laughs> Król. Król Puchacz jest przyjacielskim, beztroskim gościem. Jeśli wystarczająco długo będziesz się błąkał po okolicy, może na niego natrafisz. Uwielbia spacerować i rozmawiać ze wszystkimi. Że jak? Czemu nazywam Dreamura Puchaczem? O, to świetna historia. Nie pamiętam jej. Ale jak przyjdziesz później, postaram się sobie przypomnieć. Dobra, trzymam cię za słowo. O, Undyne. Undyne tak, jest miejscowym bohaterem. Dzięki wytrwałości i determinacji wywalczyła swoje miejsce na czele Królewskiej Gwardii. Tak w sumie właśnie tu była i pytała się o kogoś z wyglądem przypominającego ciebie. Lepiej uważaj na siebie, młody, i kup sobie jakieś rzeczy, mogą ci ocalić twój tyłek. <laughs> Haha, a co to za promocja? Uważaj tam na siebie, dzieciaku. Okej, I will. Fajnie było z nim pogadać. Dobra, wychodzimy stamtąd i musimy sobie po pierwsze co zrobić, to założyć notebook. Tak, jak w ogóle wyglądamy? A, jest książeczka, wszystko jest, tylko że już nie będziemy mieli miejsca nigdzie i przydałoby się znaleźć tą wioskę. Mm, lubię jego uśmiech, naprawdę. To jest takie cute. Dobra. Gra się sama nie przejdzie, nie? Ranni, pobici, pełni strachu o nasze życia ulegliśmy ludziom. Siedem najwspanialszych czarodziejów uwięziło nas pod ziemią magicznym zaklęciem. Wszystko tu może wejść, ale tylko byty z potężną duszą mogą wyjść. Jest tylko jeden sposób, by odczynić to zaklęcie. Jeżeli ogromna potęga równa siedmiu ludzkim duszom zaatakuje barierę, zostanie zniszczona. A wodospadzik, zobaczymy, czy tutaj nic nie ma. A, nie ma. Uwielbiam patrzeć się w otchłań. Naprawdę to mi pomaga się zrelaksować. Zwłaszcza wokół kwiatków echo. Nikt nie będzie wiedział, że to akurat ty mówisz. Lecz to przeklęte miejsce nie ma wejść ani wyjść. Nie ma możliwości, by człowiek mógł się tu przedostać. Zostaniemy tu więzieni na zawsze. No tak. O, nie mogę z wami pogadać. Zbliżamy się do wioski Temich. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to było to miejsce. Na razie sobie klikajmy w grzybki i chodźmy dalej. Swoją drogą ten waterfall jest taki ładny. Okej, coś nas zaatakowało. Tak, Special Temmie. Specjalny przeciwnik Temmie pojawił się, by cię pokonać. O nie, Temmie, Temmie Flakes. W sensie nakarm go płatkami Temich. Temmie tylko chce płatki Temich. Nie, taki głodny, umiera. Ej, halo, miałeś być martwy, a ty mnie tutaj ręką atakujesz. No jeszcze zbiłeś mój kryształ. No co ta ręka wraca, jak ty masz długą tą rękę?
Dobra, wraca się już w końcu. Temi stara się się zgląpować? Co? Co to znaczy gląp? Dobra, porozmawiajmy z nim. Przywitaj się z Temi. Cześć, jestem Temi. Te ataki są najlepsze. Temi wibruje intensywnie. Zakładam, że mogę go chyba oszczędzić, tak. Dobra. Szkoda, że w grze tylko raz walczymy z Temim. Ach, przynajmniej dobrze pamiętałem, gdzie jest wejście. Cześć, Temi. Cześć, witaj w wiosce Tem. Cześć, jestem Temi, a to mój przyjaciel, Temi. Cześć, jestem Demi, a to mój przyjaciel, Temi. Cześć, jestem Temi, pamiętaj o moim przyjaciele. Witaj, jestem Bob. Aż dziwne, że normalnie napisane. Bogata historia Tem. Ała, ludziowie tacy słodcy. Jaj, zgadzam się, sprawdź sklep Tem. Tem patrzy na jajo. Jajo się wykluje. Tem dumny rodzic. Jest ugotowana na twardo. Tem słyszała, że ludziowie uczuleni na tem. To ok, tem rozumuje. Tem też uczulona na tem. Muchomorze taniec. Muchomorze taniec. Cokolwiek to oznacza. Symbolizuje moją wewnętrzną udrękę, uwięzienie tutaj przez moje strzępki. Moja walka o wyrwanie się, moja walka o ucieczkę, ale niestety bezskuteczna. Damn dude, that was deepest! Uczucie bycia obserwowanym. Hmm, ciekawe dlaczego. Statua Tem, bardzo sławna, bardzo. <laughs> Dobra, chodźmy już do tego sklepu, zobaczyć, co tam jest. Ej, nie przypominam sobie, żeby to był interior. Jest to miska pełna płatków Temi. Nagle przestałeś się czuć bardzo głodny. Jest to otwarte pudełko pełne płatków Temi. Wygląda na to, że jest zrobiony w żółte i niebieskie paski z papieru budowlanego. Cześć, witaj w drugim sklepie Tem. Dobra, pierw muszę sprzedać dużo useless stuff. Wow, masz buty do piłki. Um, ja chcę mieć te buty do piłki, ale muszę zapłacić za swoje studia. Um, Tem zawsze chciał mieć buty do piłki. Tem kupi te buty za osiemdziesiąt jeden golda. Spoko, i tak chciałem je sprzedać. Dobra, sprzedajemy dalej. Dobra, wydaje mi się, że tyle. A co mogę od ciebie kupić? Płatki tem, płatki tem na wyprzedaży, drogie płatki tem. Zapłać za college tem. Ej, kusi mnie to, napiszcie mi, czy warto płacić mu za studia. A nic nie kupuję, bo i tak mamy dużo itemków leczących. Dobra, pogadajmy z nim. Przywitaj się. Cześć, jestem Temi. A o tobie? Cześć, jestem Temi. Historia Temich? My, Temi, mamy naprawdę długą historię. A o sklepie? Tak, tam mamy sklep. Tyle proste, nic nie gada. Dobra, idziemy.
O Boże. Coś czujesz. Jesteś wypełniony determinacją. <laughs> Dobra, aha, dobra, i tutaj się muszę wrócić. <laughs> Okej, dobrze, stamtąd wyszliśmy, bo już dostawałem powoli raka mózgu. Niech oni sobie tam żyją swoim spokojnym życiem w tej ich wiosce całych temich. A my tymczasem będziemy wychodzić tutaj z... A nie, jednak nie. No siemanko. Eee, więc z tym ja umyj, a z tym, bo nie mam pojęcia, co mam zrobić. O. A. Umyło mnie, super, będę mógł oszczędzić ich, ale nie oszczędzę ich, jak mnie zabiją. Okej, jeden oszczędzony. Okej, w miarę łatwy atak. Znając moje szczęście i tak zaraz pewnie dostanę. <laughs> Dobra, udało się. Potrzebuję więcej dystansu. A na razie, czego potrzebuję, to dobrego loda. Tego potrzebuję. I widzę, że potrzebujesz dystansu, więc może się nie będę do ciebie zbliżał. Uh, lie down, hug, unhug. Nie przytulasz się do Moldbaga, docenia twój szacunek swoich granic. No to dlaczego mnie wciąż atakujesz? Jeszcze dostaję. No i drugi raz dostałem, co ty chcesz mnie zabić? No w sumie tak. Dobra, nieważne. Oszczędzamy go po prostu. Do widzenia. czterdzieści pięć golda to zawsze coś i tak na wysytem ich dosyć dużo pieniędzy zarobili i opłacało się trzymać te itemki. Bez świeczki i magii mogącej poprowadzić ich do domu, potwory używały kryształów. No właśnie widzę, jak wam te kryształy pomagają, no chyba że w tych lampach. Bądź co bądź musimy i tak przejść przez to miejsce. Chociaż w sumie ta zagadka, powiem wam, że trudniejsza byłaby, gdybym nie mógł biegać w tym pokoju i chyba o to nawet mogłoby tutaj chodzić, ale lepsze to niż nic, nie? A tamten dziadek w swoim pokoju też miał takie kryształy i co? I nie miał ciemno. Ech. Dobra, koniec pokoju, zobaczmy, co jest w następnym. Okej. Czemu tu jest ciemny kafelek? O co z tym chodzi? Nie mam zielonego pojęcia. I dlaczego mam na sobie światło teatralne? Nie mam zielonego pojęcia. Cześć. Za tobą. No cześć, koleżanko. W końcu chcemy rozmawiać. Siedem. Siedem ludzkich dusz. Z potęgą siedmiu ludzkich dusz nasz król, król Asgore Dreemurr, stanie się równy bogom. Z tą potęgą Asgore będzie mógł nareszcie zniszczyć barierę. Będzie mógł w końcu odebrać powierzchnię z ludzkich rąk i zadać im cierpienie oraz ból, jakiego my doświadczyliśmy. Rozumiesz to, człowieku? To twoja jedyna szansa na odkupienie. Oddaj swą duszę albo wyrwę ją z swojego ciała. Undyne, pomogę ci walczyć! Yo! Udało ci się! Undyne stoi tuż przed tobą. Siedzisz w pierwszym rzędzie do podziwiania jej w walce. Chwila. Z kim ona walczy? <laughs> Hej!
Nie powiesz o tym moim rodzicom, prawda? Nie powiesz o tym moim rodzicom, prawda? <laughs> Myślałem, że coś tutaj znajdę, ale niestety nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. Niby to samo, ale w lepszej odsłonie. Tak powinno wyglądać Undertale. Ostatnia szansa, żeby sobie zażyczyć przed Hotlandem. Uważaj na pyłek. Słyszysz mijającą rozmowę. Hmm? Jak powiem życzenie, obiecujesz, że nie będziesz się z niego śmiać? Słyszysz mijającą rozmowę. Oczywiście, że nie będę się śmiać. Słyszysz mijającą rozmowę. Chciałabym, żebym mogła wspiąć się na tą górę, pod którą teraz kwitniemy, stojąc nad niebem, obserwując cały otaczający mnie świat. To moje życzenie. Słyszysz śmiech. Hej, mówisz, że nie będziesz się śmiać? Słyszysz mijającą rozmowę. Wybacz, trochę mnie to śmieszy, bo to też moje życzenie. Jednak jest proroctwo. Anioł ten, który widział powierzchnię, powróci i podziemie stanie się puste. Ciekawy jestem, czy ta rozmowa wcześniejsza to były same echo kwiatki, bo było napisane, że rośniemy, nie? Bardzo ciekawe. Jo! Wiesz, możesz podejść szybciej trochę. Jo, wiem, że nie powinno mnie tu być, ale chciałbym cię o coś spytać. O stary, nigdy nikogo nie pytałem o takie rzeczy. A, yo, jesteś człowiekiem, tak? <laughs> Kurczę, wiedziałem. Teraz już wiem, znaczy się... Undyne mi powiedziała, e, trzymaj się z dala od tego człowieka, więc jakby... O, to czyni nas wrogami, czy jakoś tak. Ale jestem trochę kiepski w byciu czyimś wrogiem. <laughs> Yo, powiedz coś, co mnie obrazi, żebym cię nie lubił. Proszę. Nie. Yo, że co? Więc ja muszę to zrobić? No to lecimy. Yo, twój, twój bebek jest głupi. Kurczę, ja jestem żałosny. Chyba pójdę już sobie do domu. Yo, czekaj, pomocy! Przewróciłem się! No dobra, chodźmy mu pomóc. Jo, jo, ziomek, je, jeśli chcesz skrzywdzić mojego przyjaciela, musisz najpierw pokonać mnie. Poszła sobie. Yo, ocaliłeś mi tyłek. Zdaje mi się, że bycie wrogami było dość głupie. <laughs> Haha. Powinniśmy być przyjaciółmi. Stary, muszę serio iść do domu. Założyłbym się, że rodzice strasznie się o mnie martwią, tylko teraz uważaj na siebie. <laughs> Narka, ziomuś. Czujesz, jak twoja więź z Monster Kidem rośnie. Coś pięknego. Za to kocham Undertale.
Oj, nawet mamy sejwika i pana pszczołę slash osę. Don't know. Bierzesz głęboki oddech po kolejnym bliskim spotkaniu. No oczywiście, że napełnia cię to determinacją, jak żeby co innego. To para wątpliwie dużych nóg. Zastanawiasz się, czy inne kończyny są dopasowanej wielkości, ciało, ramiona i głowa. Idą tak wysoko w górę, że jest niemożliwym stwierdzenie tego. Nie jestem pewny, o co tyle szumu wokół tej łaźni. A co jeśli to relaks? No i... No i co z tego, że nie mogę iść? Ponieważ nie mogę pływać w wodzie? Myślisz, że mnie to obchodzi? Nie obchodzi mnie to. Dlaczego niby miałoby mnie to obchodzić? Mhm, tak, na pewno. Przed nami Hotland. Bliżej nas. Łaźnia gorącej wody. Hmm, jakaś nowa miejscówka chyba. Ej, chyba bez kitu ludzie, tutaj jest jakaś nowa miejscówa. Hej, też chcesz się dostać do łaźni gorącej wody? Czekałem tutaj, odkąd byłem małą kostką lodu, ale moi rodzice nie pozwolili mi. Mówili coś o topieniu się, jeśli tam kiedykolwiek pójdę. Może to nie był dobry pomysł. Zobaczmy, co tam jest. Ta szafka jest zamknięta. Ta szafka ma torbę gwiezdnego pyłu i różne kosmiczne skały. Psst, witamy w łaźni gorącej wody. Być może nie będziesz chciał tutaj zostać zbyt długo. Undyne ostrzegała ludzi o człowieku krążącym po okolicy. Tak, to ja. Uniformy są obowiązkowe. Złamanie regulaminu łaźni spowoduje nieprzyjemne odprężenie. E, Okej. Okay. Chyba po to jest ta zasłona. Uhuhu, i jakie wdzianko. Uhuhu, gorące wody. Dobra, zobaczmy, czy mogę wejść. Co? Nie mogę wejść? Ale jak to? Bez sensu. A, sauna. Mógłbym spędzić tutaj cały dzień. Więc ta woda niszczy moje futro, więc może nie. Czuję się w tej saunie wspaniale. Ja idę stąd, bo sam bym chciał to poczuć na własnej ludzkiej skórze. Po co ty się drapiesz? To jest ilustracja przedstawiająca kwiatka echo. Nie mogę rozmawiać, muszę znaleźć mój kluczyk do szafki. Może jeśli będę szukał wystarczająco długo, znajdę kieszeń w tym ubiorze. Czy mój klucz tam jest, czy nie, to inna sprawa. Powodzenia. Wow, look at this. W życiu przychodzi taki czas, w którym musisz się nauczyć ważnej lekcji. Bierz życie za rogi, zanim ono ciebie weźmie. Mądre słowa. Wow. Dobra, idziemy dalej, bo jest naprawdę co zwiedzać, widzę. Hmm, te schody mi przypominają tylko jedną nieprzyjemną sytuację. Więc wychodzisz z łaźni, tak? Wyglądasz na kogoś, kto jest na bardzo ważnej misji, więc nie będę cię zatrzymywać. Niech twoja podróż będzie pełna przygód. A dziękuję, bardzo miło. Wychodzisz teraz z łaźni gorącej wody. Proszę, przed wyjściem zmień przydzielony mundur. No worries. I zaś w tutu. Ta szafka jest pusta. No dobra, lecimy dalej. Aha, to jest to miejsce.
Siedem. Siedem ludzkich dusz i król Asgore stanie się równy Bogom. Sześć. Tyle uzbieraliśmy do tej pory. Rozumiesz to? Dzięki twojej siódmej i ostatniej duszy ten świat zostanie przemieniony. Lecz najpierw, jako zwyczaj dla tych, którym udało się wytrwać tak daleko, opowiem ci tragiczną opowieść o naszym ludzie. Zaczęło się to dawno temu. Nie. Wiesz co? Chrzanić to. Po co ci opowiadać tą historię, skoro za chwilę zginiesz? Nie. Ty. Stoisz mi na drodze do marzeń i nadziei wszystkich potworów. Przez historyczne księgi od Alfy myślałem, że ludzie są cool. Z ich gigantycznymi robotami i kwiecistymi szermierzami. Ale ty jesteś tylko tchórzem, chowającym się tylko za tym dzieckiem, żebyś mógł tylko uciec ode mnie jeszcze raz. O, nie zapominajmy o twojej drugiej twarzy. O, robię wielką różnicę przytulając przypadkowych nieznajomych. Wiesz, co byłoby bardziej wartościowe dla wszystkich? Jeśli byłbyś martwy. Tak właśnie, człowieku. Twój ciąg istnienia jest wręcz zbrodnią. Twoje życie jest wszystkim, co nam stoi między naszą wolnością. W tej chwili mogę poczuć bicie serc wszystkich razem. Wszyscy czekali na właśnie ten moment. Ale wcale się nie stresujemy. Kiedy wszyscy połączymy swoje serca, nie możemy przegrać. Teraz, człowieku, zakończmy to. Dokładnie tutaj, dokładnie teraz. Pokażę ci, jak bardzo potwór może być zdeterminowany. Podejdź bliżej, kiedy będziesz gotowy. Więc to jest to. Koniec z uciekaniem. Nadchodzę.